Drodzy bracia w kapłańskim posługiwaniu, na czele z księdzem prałatem proboszczem, z księdzem kanonikiem jubilatem, osoby życia konsekrowanego, siostry i bracia w Chrystusie Panu. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, zaraz po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, największą, bo liczącą wtedy trzydzieści dwa tysiące wiernych parafią archidiecezji gnieźnieńskiej była bydgoska parafia pod wezwaniem świętych Marcina i Mikołaja. Nasz ówczesny biskup, kardynał Edmund Dalbor, jak pisał jego biograf, dobrze wiedział, że pośród istotnych warunków, które mogły i mogą wpływać na skuteczność duszpasterskiej pracy, jest odpowiednio ukształtowana sieć parafii. Rozpoczęte więc już w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku właśnie z jego woli przygotowania do podziału tej wielkiej bydgoskiej, farnej parafii znalazły swój finał najpierw w utworzeniu tutaj w Bydgoszczy czterech duszpasterskich okręgów. Po trwającym zaś kolejne trzy lata procesie przygotowań, który został wzmocniony także napływem ludności polskiej do Bydgoszczy. Prymas widział, jak wielu ludzi przychodzi i w Bydgoszczy się osiedla w tym czasie. Podjął ostateczną decyzję, żeby w ówczesnej Bydgoszczy powołać do życia pięć nowych parafii. I pośród tych parafii, jak wiecie, jest również nasza dzisiejsza jubilatka, wasza parafialna wspólnota. Moi kochani, obchodząc jubileusz istnienia parafii, dziękujemy Bogu za wszystkich, którzy tę parafię tworzą, za jej stuletnią, jakże bogatą w różne wydarzenia, historię, za wszystkich ludzi, którzy na przestrzeni wieków ją tworzyli i nadal tworzą, za dotychczasowych czterech proboszczów tej parafii, zaczynając od proboszcza pierwszego i budowniczego tej świątyni, księdza kanonika Jana Konopczyńskiego, za wszystkich, którzy swoim trudem, swoją pracą, swoją miłością budowali i budują tę parafialną wspólnotę.
I chociaż papież Franciszek powiedział nam kiedyś, że parafia nie jest dzisiaj jedyną ewangelizacyjną wspólnotą, a jednak mówił, zachowuje wciąż zdolność do nieustannego reformowania się i przystosowania, nadal będzie Kościołem, który mieszka pośród synów i córek tej ziemi. Kościół, który jest owocem męki, śmierci, zmartwychwstania Jezusa. Kościół, który rodzi się z otwartego boku Chrystusa na krzyżu. Kościół, o którym święty Jan Paweł drugi mówił, że obecny w osobie Jana i wszystkich wierzących wszystkich czasów. Kościół, któremu Jezus z krzyża powierza swoją matkę. Kościół więc, w którym o jej matczynej obecności świadczą liczne znaki przez nią czynione przez wieki. Świadczy już sama obecność Maryi w jerozolimskim wieczerniku. W tym pierwszym dniu Kościoła trwała jednomyślnie na modlitwie razem z apostołami. Ale o jej matczynej obecności świadczą też tytuły tworzonych przez wieki parafii, które uciekają się do jej macierzyńskiego wstawiennictwa, jak właśnie wasza parafia. Bo ona rzeczywiście uczy nas, powiadał papież Franciszek, cnoty oczekiwania, także wtedy, kiedy wszystko zdaje się bezsensowne. Uczy zawierzenia i zaufania Panu Bogu, nawet wtedy, kiedy wydaje się On przesłonięty z powodu zła tego świata. Uczy pokonywania codziennych trudów i wspiera nasz, nasze kroki. Ona bowiem mówi nieustannie do naszego serca: wstań, popatrz w przód, nie lękaj się. Jest dla nas, dla pielgrzymującego ludu, jak ją często przyżywa, przyzywamy, znakiem pociechy i niezawodnej nadziei. Matka naszej nadziei. Moi kochani, nie wiem, jakie racje powodowały wtedy, gdy tworzył waszą parafię ksiądz kardynał Edmund Hlond, że powierzył ją właśnie wstawiennictwu Matki Boskiej Nieustającej Pomocy. Być może sądził, że w trudnym czasie powstania nowej parafii, zwłaszcza kiedy czekało ją, czekała ją budowa kościoła, to jedno z najczęściej używanych pośród chrześcijan wezwań odnoszących się do Matki Bożej przyniesie ludziom tutaj pokój i nadzieję.
bo przecież wiemy, że potrzebują ją i przyzywają tym tytułem ci najbardziej smutni, potrzebujący, którzy odczuwają szczególnie wielką potrzebę miłości, wsparcia, opieki. Wiemy, że ten tytuł Matki Boskiej Nieustającej Pomocy jest na trwale związany z jakże pięknym i dostojnym wizerunkiem Maryi, czczonym w jednym z kościołów Rzymu, położonym w sercu Wiecznego Miasta przy Via Merulana. I być może jako parafianie tej parafii, która nosi tytuł Matki Bożej Nieustającej Pomocy, modliliście się już w tym kościele, znacie jego też burzliwą historię związaną z tą piękną ikoną, która według pobożnej tradycji została przywieziona z Krety czy z Bizancjum, niektórzy wprost mówią ze świętej góry Atos przez bogatego kupca Rzymu. Być może pamiętacie, że po okresie zawieruchy i zapomnienia, w jaki popadł ten kościółek pod wezwaniem świętego Mateusza i sam obraz, kiedy do niego przyszli w dziewiętnastym wieku redemptoryści, a zwłaszcza po koronacji obrazu w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku, nastąpił niebywały rozkwit kultu i nabożeństwa do Matki Bożej Nieustającej Pomocy do tego stopnia, że w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku zostało ustanowione osobne święto ku czci Matki Boskiej Nieustającej Pomocy. Ale nie wiem jednak, czy również wiecie, to też widać tutaj, w tej centralnej postaci, że choć Maryja jest owszem centralną postacią tego obrazu, to jednak nie jest to centralny punkt. Jak się popatrzy na ten obraz, z geometrycznego środku, w geometrycznym środku ikony znajdują się bowiem połączone ręce matki i dzieciątka, przedstawione w taki sposób, że Maryja pokazuje na swojego syna. Ona choć na pierwszy rzut oka jest w centrum, ale nie na siebie pokazuje, na Jezusa. Mamy przed oczyma, kiedy się modlimy do nieustającej pomocy, te połączone dłonie matki i syna.
Ewangelista Jan w scenie ukrzyżowania, słyszeliśmy, mówi, że Maryja stała pod krzyżem. Po prostu tam była. Nie odeszła spod krzyża. Maryja bowiem jest tam wierna i obecna. Jest tam obecna ze względu na wierność wobec planu Boga, ale również ze względu na instynkt matki. Ona była tam po prostu w najzwyklejszy sposób. Matka Jezusa była pod krzyżem i z woli Jezusa jest z nami. Do nas bowiem, do każdej i do każdego z nas, Jan mówi: oto Matka Twoja. Papież Franciszek powie: pamiętajcie więc, nie jesteście sierotami, macie matkę. Macie matkę w niebie, ale nie jesteście też sierotami tu na ziemi, bo mamy Matkę Maryję, ale mamy też Kościół, naszą matkę. Obie dają nam nadzieję, bo obie prowadzą nas do Chrystusa. Kościół, jak tłumaczył święty Augustyn, jest rzeczywiście matką chrześcijan. Jest naszą matką w wierze, w naszym życiu nadprzyrodzonym. Moi kochani, podstawowym zadaniem Kościoła jest prowadzić nas do Jezusa. Kościół nie istnieje dla siebie. Parafia też nie istnieje dla siebie. Kościół nie jest po to, żeby na samym sobie skupiać uwagę. To nie jest muzeum pieczołowicie przechowujące zabytki z przeszłości. Owszem, historia i tradycja Kościoła to żywa pamięć, to więź z Jezusem, która tworzy naszą tożsamość, ale która nie jest jednak i nie może być nigdy jakimś nostalgicznym powracaniem do przeszłości, sentymentalnym wspominaniem być może lepszych, lepszych czasów, ale życiem. Papież Franciszek, jeszcze raz zanim powiem, mówi, parafia nie jest jakimś muzeum pamięci o przeszłości albo symbolem obecności na danym terytorium. Jest sercem Kościoła w misji. Wiemy, jaka jest rola serca, jak serce funkcjonuje. Ma dawać życie.
Parafia jest więc sercem misji Kościoła, gdzie przyjmujemy i dzielimy nowe życie. To życie, które pokonuje grzech, śmierć, smutek. Każdy smutek zachowuje młodość serca. Parafia jest sercem misji Kościoła, o ile daje życie. Powiada papież, poprzez swoją działalność pobudza, formuje wciąż swych członków, by byli ludźmi ewangelizu- ewangelizującymi. Jest wspólnotą, gdzie spragnieni przychodzą i piją, żeby dalej iść w drogę. Dlatego dziś tutaj dziękujemy Bogu za to bijące serce Kościoła w tej dzielnicy Bydgoszczy. Stulecie parafii to niewątpliwie okazja, żeby zaczerpnąć nowych sił, nowych duchowych mocy. Chcemy dziś więc do niej, do Matki Nieustającej Pomocy wołać, by zaczerpnąć światła i natchnienia na dalszą drogę, by mądrze, cierpliwie i wspólnie rozeznawać, gdzie dziś pragnie nas Jezus prowadzić. Powiadał ostatnio w Rzymie, kiedy się spotkał z proboszczami całego świata papież: nigdy nie staniemy się misyjnym kościołem synodalnym, jeśli nasze wspólnoty parafialne nie uczynią uczestnictwa wszystkich ochrzczonych w jednej misji głoszenia Ewangelii znakiem rozpoznawczym swojego życia. Jeżeli się po tym nie będzie poznawać wspólnoty parafialnej. Jeżeli to nie będzie znak rozpoznawczy, że wszyscy uczestniczymy, wszyscy na mocy chrztu w misji Chrystusa, że to bijące serce Kościoła jest żywe w nas. Konieczne zatem, powiada, aby wspólnoty parafialne stawały się coraz bardziej miejscami, z których ochrzczeni wychodzą jako uczniowie misjonarze i do których wracają pełni radości, aby dzielić się cudami zdziałanymi przez Pana, przez ich świadectwo. To nie jest miejsce, w którym się trzeba zamknąć, przeczekać, schronić się przed tym, co jest na zewnątrz, ale umocnieni łaską Słowa Bożego, darami sakramentów, wyjść jako ludzie ochrzczeni, jako misjonarze do tego świata, do tego naszego świata, do naszych rodzin, do naszych wspólnot, do naszych znajomości i koleżeństwa, a potem wracać z radością, żeby dzielić się cudami zdziałającymi przez Pana, przez nasze świadectwo.
Bo tak bije zdrowe serce, tak pracuje zdrowe serce. Tak bije serce Kościoła, jak powiadał święty Jan Paweł drugi, w sercu Matki. Moi kochani, takiego rytmu życzę wam na następne stulecia. I o to się dzisiaj z wami w tej Eucharystii modlę. Modlę się o to, żeby wasze serca biły taką miłością do Pana Boga i do drugiego człowieka, żebyście stąd wychodzili pełni Bożych darów, odważni, radośni, świadomi swego chrześcijańskiego powołania, mocy, którą daje nam Bóg, ufności, że prowadzi nas ta, która jest nieustanną wspomożycielką. I jednocześnie wracali, jak do źródła, do źródła siły i mocy, dzieląc się świadectwem tego, czego Bóg przez nas dokonał, przez nasze życie, przez nasze powołanie, przez nasze otwarcie na Jego łaskę i na Jego miłość. Amen.